Amerykański prezydent mówi o wojnie światowej i apeluje do swoich obywateli, by jak najszybciej opuszczali Ukrainę. U jej granic rośnie liczba rosyjskich żołnierzy, rośnie też napięcie i nieufność między Rosją a Zachodem. Żadne zabiegi dyplomatyczne nie przyniosły dotąd efektu. Tomasz Jabłoński.
Już drugi dzień rosyjscy i białoruscy żołnierze ćwiczą odparcie inwazji od strony Polski i Ukrainy. Trenują m.in. na poligonie koło Brześcia, kilkanaście kilometrów od granicy z Polską.
Podobno w okolicach Sławaty, Czkodnia to codziennie słychać wystrzały, natomiast tak głośnego i o tak szerokim zasięgu, bo praktycznie w całym powiecie słyszalnego, no to jeszcze nie było.
Kolejnym punktem scenariusza manewrów jest kontratak. To on szczególnie niepokoi ekspertów, bo nie wiadomo, czy kontratakując, Rosjanie nie zaatakują Ukrainy.
Do tej fazy kontrataku przejdą za 2-3 dni, czyli jakoś na początku przyszłego tygodnia.
Ze zdjęć satelitarnych wynika, że Rosjanie ściągają na Białorusi w okolice Ukrainy nowe wojska. Ekspertów niepokoją szczególnie te zdjęcia. To szpitale polowe rozstawiane z reguły przed rozpoczęciem wielkiej operacji wojskowej. Ale zdaniem niektórych polityków w Warszawie to może być tylko rosyjski blef.
Rosja próbuje przekonać Zachód, że albo będą ustępstwa, albo będzie wojna. Zgoda na ustępstwa prowadziła wielokrotnie wielu polityków do zguby, ponieważ w ślad za ustępstwami idą kolejne żądania.
Aby okazać Rosji stanowczość, NATO przysłało kolejnych amerykańskich żołnierzy do Polski oraz do Rumunii.
Stany Zjednoczone rozmieszczają na wschodniej flance w sumie 8,5 tysiąca dodatkowych żołnierzy.
Jednocześnie władze Holandii i Stanów Zjednoczonych zaleciły swoim obywatelom, aby natychmiast opuścili Ukrainę. Prezydent Joe Biden zapowiedział, że nie będzie wysyłał samolotów ani żołnierzy po Amerykanów, bo ryzyko bezpośredniego starcia z Rosją jest zbyt duże.
To wojna światowa. Kiedy Amerykanie i Rosjanie strzelają do siebie, to jesteśmy w zupełnie innym świecie niż dotychczas.
Na razie jednak w grze jest wciąż dyplomacja, a to gra niełatwa. Dziś Kreml oficjalnie wyjaśnił, dlaczego Władimir Putin trzymał na dystans prezydenta Francji. Emmanuel Macron nie zgodził się, aby rosyjski lekarz zrobił mu test na COVID-19. Według współpracowników Francuza nie chciał, aby jego DNA dostało się w ręce Rosjan.
Nawet prezydent Francji, który był do tej pory zwolennikiem resetu z Rosją i dialogu z Rosją, no tej Rosji nie ufa.